Witam 9 września. Do rozkrojenia idzie odmiana TENDERSWEET arbuza. Jeden przybrał taki kształt i to jest trzeci z arbuzów, który był oparty o konstrukcję łóżka. Dwa poprzednie zostały rozkrojone 31 sierpnia i 18 sierpnia. 4% w skali Brix, nie do zjedzenia wata. Ten pochodzi, TENDERSWEET, z zupełnie innego krzaczka. Ten waży 5 kg, ten 5800. Jeżeli ten będzie zły, a ja już wiem, co się w nim kryje, to rozkrajamy tego. Uwaga! Panie kolego, weźmiesz pan tego arbuza w ręce i przede wszystkim bardzo mocno potrząsniesz. Bardzo mocno potrząsniesz. Shake, shake, shake. Niżej.
Masz słomkę, będziemy pić.
No właśnie, słyszycie? Poproszę. Ciach. Oj, przepraszam, wystraszyłam się.
Sam się otworzył.
Proszę.
Ale smród.
Nie czuję. Proszę bardzo. Nie powiem smacznie.
Bon appetit.
<laughs> Poczekaj, rozkrój mi drugiego. Umyj ręce. Surprise! O kurcze, wiecie co, fetor. Ja nie wiem, czy to z nieboszczyka taki fetor nie idzie nawet. O mój Boże.
Bon appetit, koleżanko.
No i co? I co tu w ogóle co? Dobra, fotkę z...
Barachło.
Barachło po prostu, wielkie nic. Czy ktoś się spodziewał z Państwa? Po tym, że było bujane? Pewnie tak. Chlupało. Dobra, rozkrajar. <laughs> Ja go muszę zjeść. <laughs> Dobra, już. Tutaj blisko kwiatka. Ale muszę mieć w kadrze ten wstrętny również arbuz. Ale wiecie co? Podziwiajmy chwila. Bo tu jest <laughs> skorupa.
Weź to zabieraj.
Najpierw nasłuchał równiutko. Nasłuchuję. <laughs> Komary. Zestaw go na trawę. Nasłuchujemy dźwięku.
Ucieka.
Czy będzie dojrzały? Uwaga, uwaga. Czy będzie dojrzały? No i jest, proszę Państwa. Spróbuj. Daj mi komary. I jeszcze do refraktometru wrzućmy. Daj mi. Tak?
Niesmaczne.
Jak to niesmaczny?
Normalnie.
Oszukujesz. Mhm. Bardzo mało słodki. Słuchajcie, jedno co. No, <laughs> a tak się nie mierzy. <laughs> Uciekł mi pomocnik. Komary nie dają, słuchajcie. Nie dają żyć komary. Posłuchajcie, jest bardzo mało słodki.
Bardzo mało, ale jedno co. Zobaczcie, nie ma waty. Nie ma waty w tym arbuzie. Lecz cóż z tego? Tamte były od razu do wyplucia. To jest do zjedzenia, ale bez przyjemności. I tego raczej nie zjemy. Nawet nikomu nie damy, no broń Panie Boże. Przyjrzyjmy się i patrzymy. Szok. Czy jeszcze jakieś niespodzianki spotkają nas, mnie? Prawie 5, 4 przekroczone. No widzicie, jak tu żyć? Jak tu żyć z arbuzami? Łódź, po prostu łódź. A fetor, wiecie, nie wiem, do tego się nie da porównać. Nie wiem, czemu mi nieboszczyk przyszedł na myśl, ale no nie da się tego do niczego porównać. Ani to szambo, ani, ciężko powiedzieć, ani zgnilizna, skwasota, specyficzny smród. I teraz zastanawiam się, czy w ogóle wysiać. To znaczy, nie, no nie mogę odpuścić. Przecież próbuję, przecież testuję. To nie mogę tego odpuścić. Wiecie co, komary to zjedzą mnie żywcem. Wysieję za rok, no bo przecież co? A jeszcze muszę powiedzieć, że zebrałam z 10 pestek z tego arbuza H3 Mix Legutko. One są albo niedojrzałe, albo takie są. Najbardziej dojrzałe wybrałam w plamy. Wysieję je za rok, zobaczę, co wyjdzie. Z tego też wysieję. Zobaczymy, co wyjdzie. Celem testu. Tak myślę, że wysieję. Muszę to jakoś rozplanować sensownie. Jeżeli mi zostały z tej odmiany pestki oryginalne, porównam je i też wysieję. Zobaczymy, co wyjdzie. No to taka próba, ciach. Wiecie co, jeszcze spróbuję, to jeszcze raz. Może gdzieś będzie coś słodszego. Nie, nie jest do zjedzenia. Nie jest do zjedzenia. Wiecie co, można by jakiegoś drinka, shake, znaczy się koktajl zrobić. To byłby niesłodki. Z dodatkiem innych owoców można by. Ja nie mam koncepcji, nie robię takich rzeczy.
Tak, kolorystyka. Na tym zakończę ten film. Takiego obrotu sprawy nie przewidziałam, że może być. A proszę, z ciekawości roześlijcie te filmy swoim znajomym, może polecajcie. To znaczy ten, jako ciekawostkę. Pozdrawiam i witam nowe osoby.